Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem porozmawiamy o tak zwanej relokacji przychodźców. O co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi? Stare ludzkie po porzekadło, nasze narodowe też mówi, jeśli nie wiesz, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Tylko teraz w jaki sposób? Chodzi o to, że siedem osiem lat temu rząd, który widzimy i którego nie widzimy w Niemczech, podjął decyzję o przyjęciu dużej liczby nachodźców. Pamiętamy, witamy uchodźców i te sprawy, nachodźców, przychodźców, osadników, przychodźcy, osadnicy powinni się tak nazywać. I pani Makrela, najbardziej śmierdząca ryba ostatnio na świecie, no, no i przyjęła ich bardzo dużo i tak naprawdę Niemcy <laughs> szybko zaczęli mieć z tym problem, bo to są problemy społeczne, yy, przestępstwa i tak dalej, i koszty. Więc jak to na przyzwoitych w cudzysłowie socjalistów przystało, zapragnęli podzielić się problemem, którzy sami wywołali, którego sami wywołali z innymi. Bo jak wiemy, jak to mówił Stefan Kisiele, Kisielewski, socjalizm bohatersko walczy z problemami nieznanymi w żadnym innym ustroju, a ja jeszcze dodaję z problemami, które sam wytwarza. Dokładnie, dlatego nie są znane w żadnym innym ustroju. To z siebie wynika logicznie, takie rozumowanie. W związku z tym narobiono problemu, wiemy, od razu pojawiły się po piętnastym roku, między piętnastym a szesnastym gwałty w kolonii i tak dalej, i tak dalej. Nie za bardzo wiadomo, co z nim zrobić, więc bohatersko i hojnie chcą się Niemcy dzielić problemem. Jakoś tak jest w ludzkiej naturze, że człowiek ogólnie, jak już się ma czymś dzielić, to woli się dzielić problemem, kłopotem, niż czymś dobrym, <laughs> niż przychodem, niż czymś fajnym. Jakoś tak jest, zwłaszcza wśród socjalistów. W związku z tym yy, dołożyli Niemcy wszelkich starań, żeby szybciej przewalić wajchę w Sejmie i zmienić tak zwany nierząd na jeszcze gorszy nierząd. W związku z tym yy, teraz pakt, yy, mamy cyrk w T V P, ale pakt relokacyjny, tak zwany nachodźców, przychodźców, został już podpisany przez yy, tak zwanych reprezentantów tak zwanej polskiej strony. I yy, wiadomo, jak to wygląda, że przyjmujemy tych przychodźców i ich utrzymujemy oczywiście, a albo jak ich państwo nie przyjmie, no to płaci kupę kasy od, y, za pogłówne, od głowy za jednego z nich, niewyobrażalne pieniądze. Jeśli ten nierząd się dalej utrzyma, no to niestety najprawdopodobniej będzie tak, że i nam ich wcisną i zamkną granice, już są na kon- kontrolę na granicy polsko-niemieckiej, i jeszcze <laughs> będziemy płacić za nich, no bo wiemy, że gospodarka niemiecka obecnie jest w kryzysie. Tak samo jak Siemens z powodów chciwości i ideologicznego szaleństwa został sam z wiatrakami, dlatego już jeszcze nie, zaczę, nie, nie zaczął nowy nierząd rządzić i już przepychał ustawę wiatrakową, żeby pomóc Siemensowi, który im pomógł wygrać. To, to wiadomo. I teraz pakt migracyjny, ponieważ Niemcy już pękają w szwach. Trudno im to utrzymać. Te rzesze ludzkie, które sami sobie naściągali.
No, powiem uczciwie, tutaj wygląda to <laughs> bardzo niedobrze i wiemy, jak się te sprawy kończą. Że będziemy mieli, jeśli się na to zgodzimy, i problem ludzki, czyli wcisną nam tych nachodźców, zwłaszcza najbardziej problemowych, i problem finansowy, gdyż jeszcze będziemy za nich płacić. No bo wiadomo, że biedne Niemcy muszą dostać trochę jałmużny, bo są bardzo biedne. A to, że się sami wkopali poprzez układ z Rosją i Chinami, <laughs> który teraz przestał działać, bo się trochę geopolityka pozmieniała, to już nagle zapomnieli. Teraz nagle chcą się szybko ratować. Ich ta cała elita przemysłowo-finansowa yy, chce ratować swoje yy, kruszące się imperium gospodarcze. No, ich problem powinni ze swoim problemem zostać sami. Niemniej jednak, jak już mówiłem, jak to przyzwoici, w cudzysłowie, bo nie ma przyzwoity socjalista, to jest oksymoron, czyli oksymoron, jak nasz ulubiony oksymoron ostatnio, przyzwoity socjalista lubi się dzielić problemem, który sam wytworzył, ale lubi się dzielić problemem z innymi. I właśnie o to chodzi, że z tymi nachodźcami chodzi o to, żeby się pozbyć najbardziej problematycznego ludzkiego elementu z kraju, plus jeszcze na tym zarobić. Dlatego stara się zmieniać rządy w krajach, w których można, żeby się tego problemu pozbyć szybciej, bo problem pęcznieje oczywiście. No, no tak, tak to niestety wygląda i yy, jak to się dalej potoczy, zobaczymy, ale jak już wiemy, z tą całą tak zwaną relokacją, to chodzi o to, żeby się pozbyć problemu yy, w postaci zwłaszcza najbardziej problematycznych przychodźców i jeszcze na tym zarobić. To tak samo jak z tym in vitro yy, i tak dalej. Chodzi o to, by zarobić na publicznych, czyli na naszych pieniądzach pochodzących z podatków. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.